Witam, przygotowałam dla Was w oddzielnej lekcji ćwiczenia z przeliczania jednostek prędkości, bo są to specyficzne jednostki, dlatego oddzielna lekcja na ten temat. Mam nadzieję, że jesteście już po odsłuchaniu lekcji z ogólnej z przeliczania jednostek i znacie takie pojęcia jak jednostki podstawowe, jednostki pochodne. Będę więc bazować na tych wiadomościach. Jeśli ktoś nie odsłuchał tej lekcji, to zapraszam, żeby z tymi informacji się informacjami się zapoznać. Moi drodzy, jak przelicza się jednostki prędkości? Najczęściej w zadaniach macie podane informacje na temat prędkości w jednostkach, myślę, najbardziej Wam znanych, czyli kilometrach na godzinę. Kilometry na godzinę to takie najbardziej, najbardziej znane jednostki. Dlatego załóżmy, że prędkość macie podaną i wynosi ona pięćdziesiąt cztery kilometry na godzinę. Natomiast autor zadania każe Wam przeliczyć tą prędkość na metry na sekundę, bo zazwyczaj we wszystkich obliczeniach powinniśmy stosować właśnie jednostki podstawowe, a podstawowe są metry na sekundę, czyli metry na sekundę, taka jednostka nas tutaj interesuje. Jak przeliczamy właśnie kilometry na godzinę na metry na sekundę? Oczywiście y, musimy tutaj zastosować następujący tok postępowania. Przede wszystkim przypisujemy pierwszą liczbę, pięćdziesiąt cztery, nic tutaj nie robimy. Natomiast zamiast kilometra od razu wstawiamy sobie y, równowartość podaną w metrach, czyli tysiąc metrów, bo mam nadzieję, że każdy wie, kilo znaczy tysiąc. Natomiast zamiast godziny wpisujemy równowartość w sekundach, czyli trzy tysiące sześćset sekund. I zobaczcie, już mamy przejście do jednostek tych, o których nam, o które nam chodziło. Zera nam tutaj się od razu dwa skracają i mamy mnożenie pięćdziesiąt cztery razy dziesięć, czyli pięćset czterdzieści metr dzielony przez trzydzieści sześć sekund. pięćset czterdzieści podzielić na trzydzieści sześć, o ile się nie mylę, to jest piętnaście. I to jest nasz wynik, przeliczona prędkość z kilometrów na godzinę na metry na sekundę. Jak widzicie, nie jest to trudne. Gdybyśmy mieli oddzielną, odwrotną sytuację, nie oddzielną, tylko odwrotną, czyli podaną prędkość mamy w metrach na sekundę, a do obliczenia mamy jednostki, przeliczyć mamy w kilometrach na godzinę. Na przykład dziesięć metrów na sekundę. Proszę nas o przeliczenie na kilometry na godzinę. W takich jednostkach mamy podać wynik. Jak to robimy? Podobnie, z tym, że tutaj będzie troszeczkę więcej może liczenia. dziesięć przepisujemy i teraz tak, z metra chcemy uzyskać, jak widzicie, kilometry. Dlatego sobie zadajemy pytanie, jaką częścią kilometra jest metr? Metr jest częścią tysięczną. Jedna tysięczna, więc na górze piszemy metr, to jest inaczej jedna tysięczna kilometra. Jedna tysięczna kilometra. Oczywiście można również zapisywać w ułamkach dziesiętnych. Ja natomiast tutaj zapisuję w ułamkach zwykłych, ale to już jest dowolność. Jedna trzy tysiące sześćsetna godziny to jest sekunda, bo w godzinie mamy trzy tysiące sześćset sekund. Mam nadzieję, że to pamiętacie, ale mogę tutaj z boku przypomnieć, że jedna godzina to jest trzy tysiące sześćset sekund. Jeżeli trzy tysiące sześćset sekund, to jedna sekunda jest jedną z trzech tysięcy sześciuset, prawda? Dlatego jedna trzy tysiące sześćsetna godziny. I dlatego tutaj na dole w mianowniku ten zapis jedna trzy tysiące sześćsetna godziny. I teraz, żeby się pozbyć tego piętrowego ułamka, trzeba, pamiętacie, jeżeli dzielimy ułamki zwykłe, to tak jakbyśmy y, pierwszy ułamek pomnożyli przez odwrotność drugiego. I to też właśnie czynię. Czyli licznik jedna tysięczna kilometra, może tu na, napiszę na górze kilometr, żeby nam to nie wyszedł bardzo taki długi zapis. Mnożymy przez odwrotność drugiego, czyli trzy tysiące sześćset będzie na górze w liczniku. O. I jedynka na dole i tutaj godzina. I co nam tutaj wychodzi? Przeniosę zapis na dół. dziesięć przepiszemy, natomiast dalej mamy jeden razy trzy tysiące sześćset, czyli trzy tysiące sześćset na górze, na dole natomiast tysiąc. Dwa zera widzimy, że się skracają.
Kilometr na godzinę jeszcze zapiszemy. Dwa zera się skracają i mamy dziesięć, a tu jeszcze dziesiątki się przecież skracają. Możemy sobie tak skrócić i zobaczcie, co nam wyszło. Wyszło nam trzydzieści sześć, trzydzieści sześć kilometrów na godzinę. W ten sposób postępujemy przy przeliczaniu metrów na sekundę na kilometry na godzinę. Jak widzicie, wystarczy w zasadzie pomnożyć przez taki przelicznik trzy i sześć dziesiąte. Ja może tutaj napiszę, że jeżeli ktoś woli tak zapamiętać, to może sobie także taką informację zapamiętać, że jeden metr na sekundę odpowiada prędkości trzy i sześć dziesiąte kilometra na godzinę. I jeżeli ktoś jest typem takiego pamięciowca, że lubi informacje na pamięć się uczyć, to może sobie to zapamiętać i potem, jeżeli ma podaną prędkość w metrach na sekundę, to tylko przemnaża przez ten przelicznik i, i ma gotowy wynik. Albo postępuje w ten sposób, jak ja tutaj powyżej postąpiłam. Także to są takie informacje dotyczące przeliczania kilometrów na godzinę i metrów na sekundę, bo to są najpopularniejsze, najpopularniejsze jednostki. Ale żebyśmy przećwiczyli także inne, to może zróbmy takie y, proste zadanie, gdzie mamy podane prędkości y, kilku osób i mamy odpowiedzieć na pytanie, która z tych osób poruszała się najszybciej. I już wypisuję dane. Na przykład prędkość Jacka wynosiła sześćset metrów na minutę. sześćset metrów na minutę. Prędkość Karola wynosiła siedemdziesiąt dwa kilometry na godzinę. Następna osoba miała prędkość, Aleksander miał prędkość piętnaście metrów na sekundę i jeszcze jeden był osobnik, który przemieszczał się. Prędkość Piotra wynosiła pięćdziesiąt decymetrów na sekundę. No ciekawa jednostka, ale też Taką jednostką możemy się tutaj posłużyć. I mamy odpowiedzieć, kto z nich poruszał się najszybciej, kto najwolniej. Jeżeli mamy prędkości w tak różnych tutaj jednostkach, to nie jesteśmy w stanie ich porównać, bo każda, każdy ten zapis to jest inna jednostka. Żeby móc porównać, musimy przeliczyć, ujednolicić i przeliczyć na jedną jednostkę. Proponuję tutaj pozostać przy jednostce podstawowej, a jednostką podstawową są metry na sekundę i to już będzie nasz gotowy jeden wynik, natomiast te trzy pozostałe musimy przeliczyć. Zacznijmy od Jacka. Prędkość Jacka równa się. Przepisujemy oczywiście pierwszą liczbę. Natomiast metry nam się zgadzają, widzimy, tu mamy metry i tu, czyli nic nie musimy robić, już jest jednostka podstawowa. Natomiast minuty nam się nie podobają, dlatego zamiast minut yy, oczywiście piszemy sześćdziesiąt sekund, bo minuta to sześćdziesiąt sekund, każdy o tym wie. I teraz zobaczcie, sześćset sześćdziesiąt skrócić możemy przez sześćdziesiąt, tu będzie jeden, tu będzie dziesięć i mamy gotowy wynik od razu, nic trudnego, szybciutko nam poszło, dziesięć metrów na sekundę. Już mamy pierwszą prędkość rozszyfrowaną, prędkość Jacka. Teraz liczymy prędkość Karola. Prędkość Karola to się równa siedemdziesiąt dwa, przepisujemy. Kilometr to tysiąc metrów, od razu zapisujemy sobie. Godzina trzy tysiące sześćset sekund. Znów zera nam się tutaj skracają i mamy siedemdziesiąt dwa skróci się z trzydzieści sześć, jeden, trzydzieści sześć jest dwa w siedemdziesiąt dwa i mamy dwa razy dziesięć, czyli dwadzieścia metrów na sekundę to prędkość Karola. I została nam jeszcze trzecia prędkość, prędkość Piotra, pięćdziesiąt decymetrów na sekundę. Sekunda jest jednostką, która już się zgadza, nie musimy nic z tym robić, tylko te decymetry na górze nam się nie podobają. I teraz zadajemy sobie pytanie, decymetr, jaka to część metra? Przedrostek decy, przypominam, to jest jedna dziesiąta metra. Mówiłam o tym na poprzedniej lekcji, gdy omawialiśmy znaczenie przedrostków. Jedna dziesiąta metra przez sekundę. Jedna dziesiąta metra razy zero przecinek jeden to będzie pięć, prawda? pięć metrów na sekundę. Pomnożyliśmy pięćdziesiąt razy jedną dziesiątą i wyszło nam pięć metrów na sekundę. I zobaczcie, takim to sposobem mamy już wszystkie tutaj wartości przeliczone, ujednolicone. dziesięć metrów na sekundę, dwadzieścia metrów na sekundę i ostatnie przeliczenie to jest pięć metrów na sekundę. Możemy teraz bez trudu odpowiedzieć, która prędkość była największa, która najmniejsza, uszeregować to odpowiednio. Widzimy, że prędkość największa to była prędkość Karola. Karol to była największa prędkość, później od Karola mniejsza to jest prędkość Aleksandra, potem jest prędkość Jacka i na samym końcu najmniejsza to prędkość Piotra. Mam nadzieję, że jest to dla Was zrozumiałe. Dziękuję bardzo za uwagę.